Cześć i czołem, ja Milion Mieć będę, a tymczasem będę grał w grę, no i tą grą są nasze Heroesy, Heroes 5 Dzikie Hordy. W ostatnim odcinku, no pamiętacie, wywaliłem się na tych wilkach. Poszedłem pewny siebie, pewny tego, że dam im radę i ja wiem, gdzie popełniłem błąd tak naprawdę. Wiem, gdzie popełniłem błąd, ale to już niczego nie zmieni tak naprawdę. No teraz mogę się nastawiać, słuchajcie, na defensywę. Ja się nastawię mocno agresywnie, że szybko wyjdę, szybko tam pozbieram co się da, pod ziemią i będę oczekiwał, aż przeciwnik przejdzie przez te wilki i wtedy ja go zaskoczę, zaatakuję, że będę pierwszy. Nastawiłem się mocno ofensywnie, no i nie wyszło to mi na dobre. Co mi pozostało? No pozostało albo mi się rozpłakać, <laughs> albo po prostu skupić się na defensywie. Teraz moją taktyką będzie jak najdłużej prowadzić tą grę. Ja wam wspominałem na początku poprzedniego odcinka, że tutaj raczej dłużej niż 4 tygodnie ta, z perspektywy gry oczywiście, dłużej niż 4 tygodnie ta gra nie będzie trwała. Teraz mam nadzieję, że będzie trwała co najmniej 4 tygodnie. Ja muszę się tu mocno uzbroić defensywnie, ponieważ przeciwnik ma znaczną przewagę. Oczywiście mówię tak, zakładając ten najgorszy scenariusz, czyli że on się ani nie wywalił i że mu dobrze idzie, że wszystko idzie po jego myśli. No po naszej myśli zdecydowanie nie idzie. Jak widać zresztą, zdecydowanie po naszej myśli nie idzie. No ale trudno, no już nic z tym nie zrobię. Muszę teraz się skupić po prostu mocno na defensywie. I tyle. Także ja już nie będę się pchał tutaj za wszelką cenę tym bohaterem, żeby wyjść i tak dalej. Oczywiście mam nadzieję zrobić to w tym tygodniu, ale to nie będzie moim celem, żeby zrobić to, wiecie, nie będzie takim priorytetem, że tak powiem. I teraz tak. No dobrze byłoby kupić jednak ten ratusz w miarę szybko. Mógłbym też sprzedać ten artefakt, kurde, za 2500, no ale on jest mocny, bo 2 siły czarów daje. Muszę teraz mocno kombinować. Będę czyścił tą mapę na pewno. Na tym się skupię, żeby czyścić tą mapę teraz, nie? I wbijać jak największego expa, zanim ten przeciwnik tutaj przyjdzie do mnie, bo ja teraz oczekuję, będę oczekiwał teraz raczej, że to przeciwnik, DeXter, że to on do nas przyjdzie pierwszy. Już się nie nastawiam na ofensywę, teraz mogę się tylko nastawić na defensywę. To jest taka moja taktyka na chwilę obecną. No ale właśnie, ja nie chcę też stać w miejscu, no muszę się rozwijać, muszę się rozwijać, słuchajcie. Jak sprzedam ten artefakt, no stracę tej siły czaru, moje zaklęcia będą troszeczkę słabsze. No ale kupię sobie ratusz i już potem będę miał spokój z hajsem i to na długo. Wszystko to źle wygląda. Wszystko źle wygląda, słuchajcie. Muszę teraz przemyśleć, co ja tu chcę zrobić. Dobrze byłoby to kupić na dzień dobry. Kurde fele, no. Ja się wpierdzieliłem. Załóżmy, że sprzedam tego 4. Będzie 200. 3200. 3200. 3600. 3600 to będzie 450. No i w tej kupce będzie 600, 700, 450. 450, 4700, 4750. Dobra, tak zrobię, trudno.
Kurwa, 600. Wykrakałem. Wykrakałem, że będzie 600. Jeszcze ten będę mógł sprzedać. Kryształ. No dobra, trudno. To sprzedajmy teraz to wszystko. 7. Aha, jeszcze duchów. Kurde, ale jestem w chujowej sytuacji. No muszę ten artefakt sprzedać, słuchajcie, muszę. Jeszcze zamek, duchy kupić, to ja muszę się nastawić teraz na defensywę, naprawdę. Dobra, mamy ten ratusz. Okej. No Delep niech tu idzie, ona będzie dostarczać wojo. Ten niech tu będzie, bo on też będzie dostarczał wojo. Wiecie, zrujnowana wieża, ja będę szedł jakoś od dołu, to wiecie jak jest. No i dobra. Ciekawe jak mu tam idzie swoją drogą. Może zobaczę go w karczmie. W końcu, bo jeszcze tego nie robiłem. Aha, nie widzimy. A to jakim on cudem widzi nasze statystyki, skoro ja jego statystyk nie widzę? Albo wykupił sobie informację, albo ma jakąś umiejętność, kurczę. Ciekawe, co? No i dobra, no to teraz to już tak. No na pewno kupię dworek wampirów, na pewno kupię grobowiec w tym tygodniu. No to zacznijmy od tego grobowca, niech będzie. Też warto byłoby to szybko ulepszyć tak naprawdę. I ulepszyć sobie liszę. No, to byłoby dobre. Tak, ty Delep idź tutaj do tego zamku, tam będziesz siedzieć, stacjonować będziesz. Natomiast ty, Zoltanie, pójdziesz, może jeszcze po tych bym wziął chociaż. Może kupię, dobra, niech będzie. No i chodźmy tu. Delep w sumie powinna tutaj zostać i pozbierać te rzeczy. <laughs> A patrzcie, jeszcze tych macwaniaków. Okej, teraz taką mamy księgę czarów, nie? Mogę napieprzać teraz. Okej, dobra. Tych na starcie moglibyśmy zdjąć 8. O, dużo, dużo. No a tak oto mało zdejmuje ich, nie? 3 tylko. Ach, patrzcie, jak się... Ty w sumie też broń się. Ty idź gdzieś tam. Też na razie broń się. Dobra, atakuj. Bijemy go. No i proszę bardzo. Dwie tarcze straciłem na dzień dobry. Może kurde jednak, patrzcie, powinienem tak to zrobić. Te 5 punktów many, ale szkoda mi, nie, dobra, trudno. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Ty się ustaw tu. Ty sklepiesz tego, mam nadzieję. 3, niech będzie. A ty jeszcze chociaż nie, ty może poczekaj. Tak, ty daj waita. A wtedy z nimi dwoma będę się klepał naraz. Dobra, waitcik.
O, na farcie. Nie ma żartów. Ach, kurde, no i widzicie. Zaoszczędziłem na manie, a przynajmniej tak mi się wydawało, bo i tak będę musiał zużyć many, co najmniej 9 punktów, żeby wskrzesić szkieletory. A tym mogłem też tutaj wystąpić, patrzcie, jak dałem dupy. Ale dobra, tych tutaj wejdzie 9 teraz. Dokładnie. Patrzcie, dwa razy będę mógł. To inaczej. To inaczej. Ach kurde, mać no jeszcze. Ty daj defa. Prawdopodobnie on będzie atakowany. A ty strzelaj. Może nie, jednak nie będę zużywał many. Zobaczymy. Ach, trzech mi kurde musiał. Byłem pewien, że zaatakuje mi tych 40 ziutków. Byłem wręcz tego pewien. No dobra, to defik. No i w takim razie ty atakuj. No i dobra. Jest okej. Wieczna niewola też zrobi swoje, także. Znaczy zrobi swoje, nie wiem, bo chyba albo zyskam jednego zombiaka, albo zyskam parę szkieletów. No czterech aż straciłem. Dobra, trudno. Bierzemy tych. Czterech. O, i odzyskałem czterech, czyli nie straciliśmy szkieletów. Straciliśmy tylko 6 zombie. Jeszcze 13 zyskałem. Super sprawa. Na tych bym poszedł. No tutaj na pewno manę bym zużył. No ale dobra, chyba tak zrobię, kurde fele. Albo na tych, kurde, bo potem jak tam pójdę, to się wystrzelam z many. No mana też, znaczy, no ale tu rtęć też jest potrzebna, tak? Ale dylematy, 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 akrobaty, naprawdę. Po tamtych bym poszedł, kurde. Chyba że pójdę do zamku po prostu. Dobra, podejdź tu i sobie zregeneruję manę. Okej, małe straty. Mało też ich jest, 28. Ja byłem pewien, że będzie ich z 30 tam paru, 7, 8, nie? To mało ich jest, dobra, to dobrze. A, 3 staki. Niedobrze. To akurat niedobrze. <laughs> Ale trudno. Dobra, piznę taką jedną. Ona nie powinna zabić mi 17 punktów, no nie? Chociaż kurde mocno bije. Dobra, tą klep. Na wszelki wypadek. Kurde, zabiła. No i teraz ona... Ach, kurde, wleci mi w szkielety. No trudno. No to już się wskrzeszę te szkieleciory.
Bij. Pięknie. 5 aż. Od 3 do 6 biła, nie? Bardzo ładnie. Ty daj może defa, bo tych 6 może jednak nie zabije. Też daj defa. Ach, kurde, mocno, mocno biją, no zabiła jednak, nie? Pinda głupia. <laughs> Teraz tak, teraz tak, teraz tak. Fajnie byłoby, jakby bohater miał, jakby przed nimi miał ruch, nie? To chcę powiedzieć. Oj, wcisnąłem niechcący w sumie, ale dobra. <laughs> I tak, dobra, nic się nie dzieje. Okej. Sklepiemy cię. A strasznie dużo stracę zombiaków, na pewno też. A bij. Ach, kurde, moral jeszcze, co? Aj. Teraz tak. No dobra, ciebie sklepię, żebyś ty pełną strzałę teraz oddał, kościany łuczniku. Tych sklepiemy. Aj, kurde, albo i nie. Ale dobra, nieważne. Już trudno. Już trudno. Bo tamtych było 3, a tych 4 zostało, nie? No, kurde, szkoda, że ten nie ma ruchu. Aj, trudno. Dobra. No i teraz już wskrzeszamy, co? 16 aż. No ale co, jak wrócę się do zamku, to zyskam manę, także dobrze. O, jeszcze tych sobie wezmę. Atak. Wziąć ten atak, kurde? No nie, no bo chyba chcemy ten talent magiczny. Lepsze oświecenie wezmę, żeby expa teraz nadrabiać expem. Delep, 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 niech tu idzie. Lepszego expa, teraz musimy nadrabiać expem, kurde. No teraz mocno defensywnie będę grać. No i teraz tak, poszedłbym po tą manę. 30 many. Idź. Tutaj podejdź. A ty sobie zregenerujesz manę. A jak już sobie zregenerujesz manę, to pójdę tutaj. Pójdę pod ten kamień, no nie, tu już średni, zobaczcie, także już spoko jest. Kurwa, wcisnąłem spację, ja pierdolę, ty. Niechcący oczywiście. Ile many zregeneruję? To się chyba też liczyło, że wiedza, coś takiego. Jak mam 3 many, to chyba, 3 wiedzy, to chyba 3 many regeneruję, czy coś takiego, nie? A patrzcie, teraz poziom średni na te wilki. No tak, bo ich tam mocno skosiliśmy przecież, tych wilków tak naprawdę. Ale wiecie, ja już w pewnym momencie nie wiedziałem, z którymi wilkami walczę tak naprawdę. Się w tym wszystkim pogubiłem. I Też nie wiem tak naprawdę, ile ich zostało. Pamiętam, że było ich 52 na starcie. No teraz przed nowy tydzień to ich chyba tam 7 doszło, coś takiego, dochodzi chyba 7 ich tych wilków, czy 6. No i będzie, że 7, czyli 59 minus to, co ja zabiłem. A zabiłem, nie wiem, z 20. A te wszystkie moje jednostki dałem tak strasznie do kupy, bo ja wierzyłem, że te wilki nie podejdą do moich łuczników, jeżeli dam ich wszystkich do kupy, że jak zabiją mi jakiegoś ducha, to inny duch wskoczy na jego miejsce i tak dalej. I że ja sobie będę, wiecie, naparzał, naparzał, naparzał i zanim dojdą do tych moich szkieletów, to ja już będę miał, to tych wilków zostanie tam stosunkowo mało, tam może z 15-20 max, max. A z taką grupką na pewno byśmy sobie poradzili, nawet z samymi szkieletami. Jeszcze ja bym ich wskrzesił, no nie? Taka była moja taktyka, ale to była zła taktyka. Trzeba było rozstawić ich po kątach. Były dwa staki. I teraz jakbym rozstawił tam szkieletów, no nie, z zombiakami, tam z grupką duchów w jednym narożniku, a w drugim narożniku tam powiedzmy trzech duchów i wysłał je w pole, to ta jedna grupka cały czas by walczyła z tymi trzema duchami, a ta druga grupka by do nas podbiegła, one by się sklonowały, ale byśmy ich napieprzali i byśmy walczyli tylko z dwoma stakami, a nie czterema naraz, nie? Także takie wnioski wyciągnąłem po tej walce. No i tyle, no. W sumie gracz na moim poziomie powinien takie rzeczy wiedzieć, ale <laughs> straciłem to, co najwartościowsze, straciłem to czas, bo w tym momencie już bym tam grzebał sobie pod ziemiach. Prawdopodobnie on jeszcze nie wyszedł z podziemi. Jakoś to zawsze tak działało, że ja jakoś tak pierwszy wychodziłem, ale kto wie, może on już tam łazi ostro expi, ale jeżeli nie, no to ja bym teraz tam łaził ostro i expił. I teraz nie miałbym 10 poziomu, tylko z 13 i miałbym dużo miejsca odkrytego, bym tam pływał, bo tam pod ziemiami też jest możliwość pływania statkiem, jest też woda i tak dalej. Jest drugi zamek w ogóle do zdobycia taki poboczny, już bym to wszystko miał. No i miałbym straszną przewagę, a tak tej przewagi nie mam. Muszę się nastawić mocno defensywnie, muszę przewidzieć przeciwnika. Okej, dobra. Plusik jest. Ty podejdziesz sobie tutaj. Ile mamy tej many? 3 many dostałem, czyli widzicie, wiedza to jest mana. Mamy 3 wiedzy, no to 3 many dostaliśmy. Dobrze pamiętałem. O, pięknie! Ale surowców. Po 4, ja się nastawiałem, że będzie po 2. A kurde, 8 dostaliśmy rtęci, 4 kryształy. Masakra. I dobra, no i co? Pójdę na nich i raz sobie będę mógł tylko wskrzesić. No bo teraz nie cofnę się, nie będę tracił na to czasu. Idziemy na nich, trudno, chodźmy. Chociaż kurde, a bo dobra, nieważne, tam też pójdę później. Powtórz, oczywiście powtórz, no. Masakra, strasznie duże straty, ogromne straty. 4 staki. Jakbym miał full many, to bym się nie martwił.
A patrzcie, mogłem tym go zaatakować i teraz nie przyjąłbym kontry. Nie pomyślałem o tym. Trudno. Tylko jednego. 18 punktów, nie? Obrażeń. Ach, patrzcie, jaki cwaniak. Jeszcze 5 mi skosił. Skórkobaniec. Mhm. Tutaj go tak otoczymy. Ach, kurde, widzicie? Cwaniak, co? Dobra, to teraz tak zrobimy. O, zaatakujemy tego pana. A ten nie... O, kurde, nie wejdzie pomiędzy. Trudno. Aha, ach, kurde. Dobra, tak zrób. Myślałem, że on, wiecie, zginie mi ten zombiak. Okej. No to patrzcie, no to jeszcze dostanę bułę na ryj. Ale to już będzie ostatnia buła. <laughs> I wskrzeszę sobie te szkielety. Masakra. Ile masz strzał? 3. Daj waita. Okej. No i pięknie. A, tylko on ucieknie chyba, nie? Bo nie mają ten manewr. Czy coś. I on ucieknie i strzeli. Ale co? To dobra, to lepiej tak na tym wyjdę. Zobaczcie, tak lepiej na tym wyjdę. Bo nie stracę szkieletów, a i tak stracę jednego zombiaka. No więcej raczej zombiaków nie stracę. No właśnie. Także dobra, dobrze się stało. I zobaczcie, on nie zabije mi już żadnego zombiaka, także jest okej. Dobrze, dobrze to teraz to pomyślałem. Dobrze się stało teraz.
No, 6 tylko zombiaków, a piękny exp, przepiękny exp. O, jakieś widmo możemy sobie skosić, ale może odpuszczę sobie z tym widmem. No bo zobaczcie, kosztuje mnie to energii, a wolałbym, chociaż z drugiej strony, a 4. 4 tylko widma, no to anuluj. Pójdziemy tutaj sobie jeszcze, a Delep pozbiera sobie tutaj fanty. Mhm. A ten dalej tu niech stoi. Co my możemy zbudować? No możemy zbudować dworek wampirów, bo i tak będę chciał to zrobić. I teraz możemy już zbierać powoli na tą zniszczoną wieżę. Chyba że udałoby się opuszczony dom kupić. Jeżeli chodzi o zasoby, to widzę, że nie ma problemów. 5000. 2, 4, 6. Uzbieramy 6000. Także zobaczcie, nie będziemy mieli wciąż zniszczonej wieży, ale też nie będziemy mieli fortu. Nie będziemy mieli, wiecie, tej cytadeli, tego wszystkiego, nie? 13, 14 poziom. Wypadałoby Kapitol kupić potem szybko. Straszne kłopoty, straszne kłopoty. Trzeba złoto zbierać i tyle. Ja ten artefakt z tymi buciorami, co tam daje 10 do odporności na magię, też sprzedam i tyle. Mhm. A patrzcie, wciąż ten atak, no 11 poziom. Nie wiem, czy mi ta magia wypadnie w końcu, czy nie. Może powinienem wziąć ten atak. Lepszą nekromancję wezmę. Same dylematy. I patrzcie, doszedłbym, no ale bez many to na pewno nie ma takiej opcji nawet. Więc może się wrócę nawet do zamku. Przeczekam. Dobrze też byłoby tam pójść jednak w tym tygodniu. Znaczy, no w sensie, wiecie, trzeci tydzień, żeby już patrzeć, czy ten przeciwnik do nas się nie zbliża, nie? Masakra. Nie no, muszę iść zregenerować manę, nie ma opcji. Muszę iść zregenerować manę. I w pierwszej kolejności pójdę właśnie po te złoto, tu pozbieram to. Tutaj też byłoby dobrze pójść, ale też, kurde, straszni przeciwnicy tu są. Straszni! Czekaj, może podejdź tak o. Może wypadnie ci logistyka, kto wie. No, hop. Gra czasami nie łapie. No, talent. A weźmy talent, <laughs> niech będzie. To i tak jest taki poboczny bohater raczej, nic tu nie będzie walczył. Tu już się ustawię, żeby to sprzedać w miarę szybko. To czekaj, ty się ustawisz tu, a ty nie będziesz kupował mi żadnych duchów, tylko już podejdziesz tutaj. Tylko może, o, w ten sposób. No i tak, kupimy sobie jeszcze tą zbezczeszczoną świątynię. Kupimy sobie kuźnię, bo jest bardzo tania, a ewentualnie jeszcze to moglibyśmy kupić zamiast, albo nawet jeszcze lepiej, to, rozkopane groby sobie kupimy, będzie więcej szkieleciorów. No i kupimy sobie wtedy opuszczony dom, mam nadzieję, żeby już się te jednostki nam namnażały, a potem będę zbierał na Kapitol, jak najszybciej na Kapitol i jak najszybciej na ten fort, zniszczoną wieżę i będziemy szli już po tę cytadelę, bo to i tak jest późno, uwierzcie mi, to już tak jest późno. Okej, dobra. Gra się zapisuje. Ja idę po manę. Tylko czekajcie, potem będę szedł górą? Bo jak potem będę szedł górą, to lepiej się ustawić właśnie w ten sposób.
32. No właśnie, tak jak przypuszczałem, będę szedł górą. No to chodźmy. Delepsie się tu ustawia, ty też się tu ustaw, kolego. On się ustawi, pozbiera te fanty, od razu przekażę jej te buty. Kurde, muszę sprzedawać takie artefakty, muszę sprzedawać, nie? Przez tą sytuację. Kupmy rozkopane groby. No i tutaj kupimy opuszczony dom i potem już ze wszystkich sił na Kapitol, ze wszystkich sił. Wszystko sprzedałem, artefakty, niestety, żeby po prostu to mieć, nie? <laughs> Patrzcie, jak domyślił się. On mnie obserwuje. On musi mieć jakąś zdolność zamku, że pozwala widzieć te statystyki, bo ja nie widzę jego statystyk, a on moje widzi. I on wie, że mój bohater, wiecie, nie ma już tego artefaktu, że już ma mniej siły, czarów i tak dalej, nie? A ja tego nie widzę. Także to jest jego przewaga i on na pewno mądrze ją wykorzysta. Okej, dobra. Nasza kolej. Nasza kolej, no i dobra. No to wedle planu idziemy. Mało, 31 mało, ale może to zrobię lepiej. Okej, dwa staki. No to ciach. Mocno, mocno. Mhm. Dobra, defik.
No i dobra, mamy to. W miarę szybko poszło, tak naprawdę. Dwóch, ale jednego zyskamy, ożywieńca. No i dobra, weźmy już, tutaj jest ostatni dzień, więc wykorzystajmy ten dzień do maksimum, jeżeli chodzi o energię mroku. A proszę bardzo, może jeszcze jednego uda się. Tak, 54, no i tu musi być 9. Jest akurat 9, patrzcie! Ale na farcie, nie? No to teraz tak. Okej. To jednego zombiaka straciłem tak naprawdę. Złoto. Półtorej koła, okej. Czyli tak optymalnie, no nie? Bo mogło być zawsze 1000 tylko. Przekazujemy artefakciora. Ty idź tam. Magazyn zasobów od razu sprzedajemy, w sensie targowisko. 2000! Ja kojarzyłem, że 2,5 było. Kurwa, 2000 to mało. Strasznie mało. No ale dobra. Jakbym tu poszedł jeszcze, wiecie, coś poekspił, to oczywiście. A ja myślałem, że pójdę tutaj na dół, wiecie, że tak stopniowo sobie będę to teraz przejmował. No ale chyba nie, co? Kurde, nie wiem. No zobaczymy teraz. No zobaczymy, zobaczymy. Ty się ustaw tutaj na górze, przyjacielu. Przekażesz armię, w razie czego. Dobra. No i dobra. Nie ma co przewijać, znaczy przedłużać.